Poziom swój, więc my również chcemy dostosować się do wszystkich zasad, które będą obowiązywały w trzeciej lidze. Ja nazywam się Jakub Mielczarek, jestem członkiem zarządu, mój przyjaciel Radosław Pawelec, prezes klubu. Chcielibyśmy w dwóch zdaniach najpierw wprowadzić Was w to, żeby o przyszłości rozmawiać, żeby nakreślić to, co za nami. Prezes tutaj w, w kilku punktach opowie, co przez te dwa lata udało nam się zrobić.
Dzień dobry Państwu. Tak w skrócie chcieliśmy przekazać to, co się udało zrobić, to, co chcemy zrobić. I może zacznę od tego, co się udało zrobić. Tak jak Państwo obserwowaliście przez te dwa lata, w klubie dosyć dużo się działo. W dosyć trudnym momencie klub przejęliśmy, bo po spadku z czwartej ligi musieliśmy całe struktury odbudować, łącznie z, od strony piłkarskiej i, i funkcjonowania klubu. Udało nam się, myślę, to nie najgorzej. Z takich ważniejszych rzeczy, które w klubie się, się zadziały, to powstanie Akademii Młodego Piłkarza R K S Radomsko, która dosyć fajnie się rozwija, prężnie i dzieciaki chętnie przychodzą na treningi i, i tak myślę, są zadowolone, że mogą trenować w klubie R K S Radomsko, który, który w tym roku obchodzi czterdziestolecie swojego istnienia.